Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lisiusz, a tu już jest trzeci odcinek z Five Nights at Freddy's Special Delivery. Yy, pięć nocy u Freddy'ego, specjalna przesyłka. Chciałem to powiedzieć w pierwszym odcinku, zapomniałem w drugim tak samo, ale no cóż, musiałem. Więc zostałem popros- poproszony serdecznie, żeby zawalczyć z Funtime Freddym. Nie, powiedziałem, nie ma problemu. Funtime Freddy jest jeden z moich ulubionych Fredów w tej grze. Także, a pomyślałem sobie, oprócz, nie będę tylko walczył z samym Funtime Freddym, tylko zawalczymy jeszcze z Jacką Chicą i Jacką Bonnim. Bo myślałem na początku, że z Funtime Freddym będę walczył później, ponieważ poczekam, aż do niego jakieś skiny wyjdą. Ale nie ma problemu zawalczyć wcześniej. Tu jesteś. Dalej jestem jeszcze. Trochę mnie z nosa ciągnie, ale przeżyję jakoś. I teraz czekam nisko na Fredziaka. O, jest przyjemniaczek. No dobrze. Nie, nie chcę, halo.
Say hi to our friend.
Od razu tarcza, żeby mnie nie wyjaśnił na dzień dobry.
Listen for my footsteps. Closer, closer. There's nothing I want from you except your life. I see you over there in the dark. Come on out. Ready or not, here I come. Ready for a surprise? Over here. Hey, Platform, I think that's them over there. We should go give them a surprise. There's nothing I want from you except your life.
O kurde. Jest! Dobra. Funtime Freddy. Proszę bardzo, wyjaśniony. Czemu nie zostałem zlogowany prezent? A dobra, ta gra się czasem glitchuje, więc nie powinien się dziwić. Jako że mi się myli. I teraz...
Nie wiem, Jacko Chica, Jacko Bonnie, co będzie pierwsze? To bym z tym zawalczył. Jacko Chikorita. Jadę. Z Jacko Chicą będę miał problem, od tego jej trzy rule, już dwa. Więc jak mi teraz wyjaśni, mam jeszcze dwie szanse. This is not good idea. Było, było ten Halloween, to nie wiem, czy były ludzie coś rozstawane, pewnie były do kupienia, ja nie kupiłem. Bo zbierałem i kupowałem, czekamy. Dobra, to chwilowo czekanisko, pauza. Okej, przyszło. W końcu.
Jest! Oj, się spociłem przy walce przy niej i ja pierdzielę. Niby dwie minuty, ale... Pod is... Ale nie będę mówił. Tak, w, przy grach marnujesz życie, w ogóle nic z tego nie masz, tylko wiaderka, jakbym przyniósł sobie wiaderko, to bym miał pot. Gdybym mógł sprzedawać pot, to bym był kurde milionerem dzisiaj. Uff, ja pierdzielę. Czemu mi się to myli? Dobra. Bonnie, chodź. O, o maga. Omega. Omega lul. Omega. Ale czuję ten pot. Czuję ten pot. On nie jest fajny. Dobra. Widzimy się za chwilę. Przyszedł. Oj, przyszedł, przyszedł. Przyszedł po moje. Nie będę kończył tego zdania. O Jezus Maria, prawie mi telefon z ręki wypadł. Ja prawie upuściłem telefon. Jak się pojawił.
No przestań! Kurde. Nie ta reakcja. O ja pierdziule. Po te trzy walki to się upociłem. Okej. Zapomniałem, że oni byli aż tak agresywni, ale to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy trzeci już odcinek z yy, pięć nocy u Freddy'ego specjalna wysyłka. Special Delivery. No, specjalna wysyłka. No, to... Okej, ja teraz widzę, że podczas montażu nie pokazałem wam animatroników, więc tutaj macie wygląd Funtime Freddy'ego. Fajny, fajny. Chyba mój ulubiony animatronik stworzony przez Scotta. Jaco Bonnie. Mm. Jaco Chica. Mm. No. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki. Tam możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Do zobaczenia w następnym. Cześć.